No cześć, witam Was. Dzisiaj haul zakupowy, bo ostatnio jest moda na haule zakupowe. Każdy pokazuje, co kupuje. Obojętnie na jakich zakupach by nie był, to pokazują ludzie, co kupują. Więc i ja Wam pokażę dzisiaj, co ja dzisiaj kupiłam. Od czego zacznę? Zacznę od tego, co mam tutaj pod ręką. Kupiłam takie do toalety kostki. To znaczy się kulki zapachowe. O. Yy, dwa opakowania paluszków, sałatę rukola, dwie główki takiej sałaty i następnie zapakowuję mój wózek. Pomidory. Yy, tu są takie części kurczaka. Przygotowuję się na robienie obiadu w niedzielę, bo przyjdzie moja córka. Czosnek. Mam swój czosnek, ale postanowiłam dosadzić jeszcze parę, bo sadziłam jesienią, ale teraz na wiosnę nie wszystkie mi wzeszły i postanowiłam jeszcze parę z tych moich yy, posadzić, więc kupiłam czosnek. Tutaj są taka duża torebka, a w niej są takie małe z różnymi gumami. Bardzo lubię te gumki, misie i takie różne inne. Aha. Takie wino czerwone. To jest moje wino, ja innego nie piję, tylko takie albo białe rycynę z żywicą. Jeszcze jedno opakowanie. Tu są pałki od y, kurczaka. Tylko pałki. O! Co ja tutaj mam? Ziemniaki jeszcze mam. Worek ziemniaków. Piwa.
Dla mojego męża. Cztery piwa. I to wszystko. No, trochę się tego nazbierało. Trochę było ciężko. Tak, wszystko, więcej nic tutaj nie mam. No, to by były moje zakupy dzisiejsze. Słyszałam, że ludzie mówią w Polsce, że sklepy się podobno tutaj puste robią w Niemczech, ale to nieprawda. Ludzie sieją panikę, tak jak korona, zaczęła się korona, to robili te, teatr, kupowali po dziesięć dwadzieścia paczek dużych to, papieru toaletowego i wszystko, co tylko jest możliwe. A potem jakoś się wszystko ustatkowało, a teraz też. No i nawet byłam u mojego znajomego, to znaczy się mojego byłego szefa, bo jak wszyscy może wiecie, a może i nie wiecie, pracowałam w sklepie, w kasie, no i jakieś tam znajomości mi teraz, gdy przeszłam na emeryturę, jeszcze pozostały i byłam właśnie w sklepie, w którym pracowałam kiedyś. Mojego szefa już tam nie ma, mojego kierownika, ale się pytałam, gdzie on jest, no i mi mówili, w jakim sklepie on teraz jest. Poszłam tam, no i tam właśnie u niego zrobiłam te wszystkie zakupy. No i się go pytałam, jak to jest właściwie, bo ja nie zauważyłam, że są jakieś pustki w sklepach, a on mówi, że nie ma żadnych pustek. Towar przychodzi tak jak, jak zawsze, jest w takiej samej ilości, co zawsze y, zamawiany. No tylko że zdarzają się, parę osób się zdarza, co wykupują po kilka y, paczek papieru toaletowego, co wykupują po kilka kilogramów mąki, y, cukru, co wykupują, no różne konserwy. No ale mówi, to jest mało takich osób, ale zdarzają się. To jednak nie wpływa na to, żeby półki w sklepie były puste. No i to by było wszystko z takiego mojego dzisiejszego haulu zakupowego. No, czy wy też panikujecie? Napiszcie mi, bo ja nie panikuję. No, na razie, no pa. No i za wszystko razem zapłaciłam niedużo, bo trzydzieści jeden euro. A teraz idę, wynoszę wszystko z powrotem. Winko takie to w tym kartoniku kupuję, dlatego że my dużo wina używamy do gotowania, do pieczenia, do takich rzeczy, smażenia. I to wino po prostu nie jest drogie, a jest do takich rzeczy właśnie do kulinarnych jest najlepsze. A to jak już mówiłam, to moje greckie imiglikos. No, to teraz naprawdę się żegnam. No i pa, do zobaczenia.